Pod koniec wojny Niemcy zaczęli panikować. Obawiali się, że alianci odkryją skalę Holokaustu. Dlatego rozpoczęli operację o kryptonimie tysiąc pięć. Specjalne komanda jeździły po miejscach masowych egzekucji. Lasy, pola, rzeki, wykopywali ciała, palili je, rozsypywali prochy. Miejsca te nazywano polami popiołów. Najstraszniejsze jest to, że pracowali przy tym więźniowie, ludzie zmuszeni do palenia ciał swoich bliskich. Po zakończeniu pracy ich też zabijano, by nie zostali świadkami. Świadkowie opowiadali o tym, jak w jednym miejscu przez kilka dni unosił się nad lasem czarny dym, ale nikt nie podchodził. Strach był zbyt silny. W Polsce operacja tysiąc pięć objęła między innymi okolice Treblinki, Bełżca, Sobiboru, ale także mniejsze, nieznane masowe groby. Dzięki relacjom ocalałych wiemy dziś, jak wyglądała ta mroczna procedura i że nawet po wojnie długo nikt nie odważył się mówić o tym głośno. To były polskie historie o zbrodniach tak wielkich, że nawet oprawcy próbowali je ukryć.